dwudziestego pierwszego kwietnia na terenie Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego w Policach odbył się Powiatowy Turniej Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym skierowany do młodych rowerzystów, uczniów szkół podstawowych powiatu polickiego.
Najpierw dzieciaki zaczynają od testu odnośnie wiedzy bezpieczeństwa w ruchu drogowym, który jest pisemny. Później przystępują do takiego sprawdzianu przy ratownikach medycznych odnośnie udzielania pierwszej pomocy medycznej. Później przystępują tutaj właśnie na takie miasteczko, które teraz widzimy tutaj za sobą i losują, losują takie, widzimy takie punkty poszczególne jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Losują takie trzy punkty i muszą do każdego z tych punktów samodzielnie dojechać. Każde ich zachowanie jest punktowane tutaj przez sędziów i ostatnim zadaniem dla naszych młodych uczestników jest tor przeszkód, który jest przygotowany tam na ostatniej części placu.
Dzieci podzielono na dwie kategorie wiekowe dziesięć dwanaście lat oraz trzynaście piętnaście lat. Startowały cztery czteroosobowe drużyny młodsze i trzy drużyny trzyosobowe starsze. Konkurs podzielono na etapy, a młodych rowerzystów oceniali emerytowani policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego.
Umiejętności jazdy po miasteczku oceniam jako sposób wysoki. No trzeba tu dodać, że to jest powiedzmy elita każdej szkoły, ci, co są najlepsi uczniowie, także tutaj jeżeli chodzi o, o ten tory jazdy, to naprawdę ich wiedza i umiejętności są na wysokim poziomie. Popełniają drobne oczywiście błędy, ale to po prostu jest wliczone, wkalkulowane.
Wybierając się na wycieczkę rowerową, każdy rowerzysta musi pamiętać o podstawowym wyposażeniu pojazdu, które zapewni mu bezpieczeństwo na drodze.
Przede wszystkim musimy mieć sprawny hamulec, musimy mieć dwa światła, jedno z przodu, jedno z tyłu. Z tyłu może to być światełko odblaskowe barwy czerwonej i musimy mieć jakiś dzwonek, klakson. Tego wymagają od nas przepisy. Niestety, jeżeli chodzi o kaski rowerowe, jeszcze tego nie mamy przepisu, ale my jak najbardziej zalecamy. Pamiętajmy o tych kaskach rowerowych, zakładajmy je, bo one przede wszystkim chronią nas i nasze dzieci.
Jadąc gdziekolwiek na rowerze, ze względów bezpieczeństwa powinniśmy korzystać ze ścieżek rowerowych.
Jeżeli mamy, nie mamy wyznaczonej ścieżki rowerowej, a mamy chodnik i obok jest ruch na drodze, który się odbywa do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, to mamy obowiązek jechać po tej drodze i musimy o tym pamiętać.
Startujący w konkursie rowerowym znali podstawowe zasady ruchu drogowego, które z pewnością ułatwią im poruszanie się w warunkach miejskich.
Mi się bardzo dobrze jechało. Fakt się pogubiłam w jednym momencie, e, za dużo strasznie znaków i... Ale naprawdę chciałabym jeszcze raz się w sumie przejechać, bo było fajnie.
Według mnie to trasa była dość łatwa, chociaż yy, no trochę się pogubiłam, ale było okej.
Konkursy dotyczące wiedzy o ruchu drogowym pogłębiają wiedzę uczestników i zwiększają umiejętności młodych rowerzystów.